Przegląd tygodnia. Zaczynamy. Motto na dziś związane z wyborem nowego prezesa może być tylko takie. Jasną przyszłość widzę tylko z P I S K P. Wybór nowego prezesa P I S K P to było niewątpliwie najważniejsze wydarzenie minionego tygodnia. A jeśli nowy prezes i nowa rada P I S K P podoła stojącym przed całą branżą wyzwaniom, to może się okazać nawet, że było to najważniejsze wydanie, wydarzenie miesiąca, a może nawet najważniejsze wydarzenie całego tego roku dla całej naszej branży. Chodzi o to, że w dniu wczorajszym, to jest w piątek, dwudziestego szóstego czerwca w Morach koło Warszawy, miałem po raz pierwszy tę przyjemność uczestniczenia w zwyczajnym walnym zgromadzeniu członków P I S K P. Było ono dla naszej branży historyczne, bo rezygnację z funkcji dotychczasowego prezesa złożył doktor inżynier Leszek Turek. Na wakujące w ten sposób stanowisko prezesa wybrano mecenasa doktora Marcina Barankiewicza, dotychczasowego dyrektora P I S K P. Nasze serdeczne gratulacje. Nowy prezes na tym ważnym stanowisku to nowa nadzieja na lepszą przyszłość dla branży. Tym bardziej, że złamano dotychczasowy monopol na tym stanowisku, który polegał między innymi na tym, że po pierwsze, była to tak zwana inżynierskość, bo nie tego wymaga się na tak eksponowanym stanowisku. Po drugie, było to doświadczenie wynikające z posiadanego wieku, co nieraz bywa przeszkodą w sprawowaniu obowiązków. Po trzecie, było to posiadanie lub choćby prowadzenie stacji kontroli pojazdów, co może zawężać punkt widzenia tylko do kwestii funkcjonowania S K P, bez umiejętności spojrzenia na całą branżę, jak na przykład na inwestycje i remonty, na szkolenia pracowników i kandydatów do zawodu, na dostarczanie sprzętu i wyposażenia dla S K P, na przygotowanie i merytoryczną ocenę projektów zmian w prawie. I po czwarte, Na doświadczenie w pracy na jakiejś S K P, co może zawężać spojrzenie na pracę innych S K P, bo mamy przecież i podstawowe, i okręgowe, i sieciowe, i indywidualne, z dużymi obrotami i stojące na krawędzi upadłości, i tak dalej, i tym podobnie, et cetera. Choć oczywiście niektórzy malkontenci mogą uznać, że to mogą być także argumenty stanowiące o wadach tej prezesury. Ale to zobaczymy dopiero za rok na kolejnym walnym zgromadzeniu członków Polskiej Izby Stacji Kontroli Pojazdów. Ja jestem dobrej myśli i pełen nadziei na pozytywne zmiany. Ta moja nadzieja wynika z faktu, że po pierwsze, obecnie wybrany nowy prezes, czyli doktor mecenas Marcin Barankiewicz, jest znacząco młodszy, choćby ode mnie. Ma więc więcej siły i energii do pracy niż ja. Po drugie, ma doświadczenie branżowe wynikające z pracy w Polskiej Izbie Stacji Kontroli Pojazdów, gdzie pozytywnie się sprawdził, awansując wcześniej na ważne i odpowiedzialne stanowisko dyrektora, a teraz awansował na najważniejsze stanowisko, czyli na stanowisko prezesa. Po trzecie, potrafi się jeszcze uczyć, czego dowiódł, uzyskując zaledwie przed paroma laty stopień naukowy doktora prawa. Posiada znajomość osób i procedur, które są nam potrzebne w rozmowach na ministerialnym szczeblu. Oraz na koniec, wielu z nas zna nowego prezesa, mecenasa Marcina Barankiewicza, bo niejednokrotnie korzystaliśmy z jego pomocy i doradztwa. Poprzedni prezes, doktor inżynier Leszek Turek, został pożegnany, pożegnany ze wszelkimi możliwymi honorami, bo zasłużył się pozytywnie dla branży. Stojąc na czele P I S K P, w wielu wypadkach bronił jak lew interesów członków i właścicieli S K P. Dziękujemy i serdecznie życzymy zdrowia. A o swoich dalszych przemyśleniach na temat tego zwyczajnego walnego zebrania członków P I S K P może jeszcze uda się mi coś napisać, ale już innym razem. Więc już na zakończenie. I ja tam byłem, ciastka zjadłem i kawę wypiłem. A co zobaczyłem, to wam właśnie przedstawiłem. Dziękuję.